Witaj w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bardzo fajny, prosty yy, pasztet zapiekany w formie taki na świąteczny stół będzie jak znalazł. Ale oczywiście nie tylko. Bo kto z nas nie lubi pasztetów, czy tym bardziej pewnie męskie grono, to podejrzewam, że większość z nas uwielbia pasztety. Dziewczyny, jak się dowiedzą, że tam jest podgardle, wątróbka, już raczej niekoniecznie chcą to jeść. Także pokażę Wam przepis na y, pasztet drobiowy, sto procent kurczak. Ja tu mam już poćwiartowanego kurczaka, około tysiąc siedemset gram. Do tego mam warzywa i to wszystko będziemy gotować. Normalnie zrobimy sobie tak, jakbyśmy robili rosół. Czyli wrzucamy wszystko do garka. Ja go sobie już wcześniej opłukałem. O. Jak tam będzie mało wody, to możemy sobie dolać marchewki. Tu widzicie dużo marchewek. Ja lubię rosół taki, żeby on był bardzo esencjonalny. Do tego, co będziemy jeszcze potrzebować. Ja już mam tutaj opaloną cebulkę, dwa liście laurowe, trzy ziela angielskie i dziesięć ziarenek pieprzu w kulkach. Troszkę soli. Myślę, że na początek takie trzy łyżeczki spokojnie nam wystarczą. Ja dodam też grzybów. Grzybki, tu są akurat podgrzybki. Taką solidną garść. Myślę, że to powinno w zupełności wystarczyć. Chociaż w sumie co będziemy żałować? Tu nie ma co żałować. O, damy, dobra, w sumie tyle mam tych grzybów, że im będzie smaczniejszy wywar, tym nasz pasztet będzie lepszy. Dobra. Wiecie co, dałem tutaj chyba ze trzy garście. Dobra, nieważne. Do tego jeszcze będziemy potrzebować formę, w której później będziemy pasztet już zapiekać. I bułkę czerstwą. Dobrze sobie tą bułeczkę już wcześniej przygotować. Bułeczkę będziemy już później moczyć w naszym wystudzonym wywarze. Także nie pozostaje mi teraz nic innego jak czekać. Myślę, że około trzech, może czterech godzin, aż nas, nasz rosół się tutaj ugotuje. Wystudzimy i widzimy się, jak będziemy mielić.
Nasze mięsko już jest y, ugotowane.
Kończę wszystko wyciągać.
Wyciągam wszystko, wszystkie warzywa, wszystkie grzybki, wszystko co tam jest, to wszystko pójdzie do mielenia. Będziemy mielić wszystko dwa razy na najmniejszych y, oczkach. Dobra, chyba, chyba wszystko mam już wyciągnięte. Ok. Odstawiamy sobie teraz to wszystko do przestudzenia. Od razu możemy sobie namoczyć bułeczkę. Jedną bułkę w naszym bulionie. Bulionu oczywiście nie wylewamy, bo jego prawdopodobnie jeszcze użyjemy do dolania do naszej masy pasztetowej. Ok. A z reszty, która zostanie, możemy zrobić grzybową, możemy zrobić, nie wiem, jakiś kapuśniak. Tak naprawdę tutaj co chcemy, to już jest nasz, to już jest nasz, że tak powiem, nasze, nasze pomysły. Ok, ja sobie to odstawię tutaj. W międzyczasie na patelni sobie musimy zeszklić cebulkę. Jedna czwarta kostki, w tym wypadku to jest margaryna, może być masło, może być olej, oliwa. Tutaj co mamy, to możemy sobie na tym smażyć. Jedna cebulka. Jak ją pokroimy, to też nie ma większego znaczenia, bo ona i tak będzie mielona na maszynce.
Nasza cebulka już jest fajnie zeszklona, delikatnie przyrumieniona. Nada bardzo fajny zapach, smak oraz aromat naszemu pasztetowi.
Mięsko mamy już wystudzone. Ja już je ładnie poddzielałem. Mhm. Powiem wam, warzywa. W ogóle ten wywar wyszedł tak przepyszny, że te warzywa są tak dobre. Petarda. Dobra, zabieramy się za mielenie. Będziemy mielić wszystko, łącznie z bułką, którą namoczyliśmy. Cebula, ona już bardzo przestygła. Wszystkie warzywa, wszystko, wszystko co mamy tutaj w tej misce. Mielimy to dwa razy. Dwa razy mielimy to wszystko na tym najmniejszym oczku. Jak zmielimy, będziemy doprawiać to Tym solą, pieprzem i gałką muszkatołową. Piec będziemy to w piekarniku, temperatura sto osiemdziesiąt stopni, godzina czasu góra-dół. Ja będę piekł sobie to w oto takiej foremce do babki. Można użyć zwykłej keksówki bądź jakiejś formy, którą, którą mamy, która pomieści nam tą ilość farszu. Wywaru nie wylewam. Zobaczymy, jaki on wyjdzie po dwukrotnym zmieleniu. Prawdopodobnie będziemy dodawać. A jak nie, to po prostu wyjdzie nam więcej zupy. W tym wypadku będzie to yy, grzybowa u mnie jutro. Dobra, zabieram się za mielenie, bo szkoda czasu. Ja już sobie włączyłem piekarnik, żeby mi się to wszystko fajnie już zagrzało i zaraz się widzimy. Nasz pasztecik już jest <clears throat> dwa razy zmielony. <clears throat> Zapach, smak, obłęd. To w to możecie mi naprawdę uwierzyć. Musimy go doprawić, tylko pamiętajmy, żeby uważać z przyprawami, ponieważ bulion, w którym się gotował, był już dosyć przyprawiony, także z solą i pieprzem ostrożnie, naprawdę bardzo ostrożnie. Tu pójdą cztery jajka, oczywiście od kurek przeszczęśliwych. Ładne, piękne, żółciutkie. Do tego dodamy świeżo zmielony, roztarty pieprz. Tak jak wspominałem, uważajmy z przyprawami, bo pasztet podczas jeszcze pieczenia, później podczas odpoczywania, on jeszcze nabierze swojego yy, charakteru. Ja sobie jeszcze go troszkę dosolę, bo no jest troszeczkę za mało, jak dla mnie. Na pieprzność, aha, kurde, gałka. Gałka muszkatołowa jest bardzo ważna. Gałka muszkatołowa jest bardzo ważna. To możemy nie dopieprzyć go, ale gałeczka musi być. Wymieszane. Teraz przekładamy do naszej formy. Forma y, musi być natłuszczona i wysypana bułką y, tartą. Tak wygląda nasz pasztecik w naszej pięknej formie. Dlaczego taka forma? Dlaczego pasztet ma być nudny? Wystarczy, że pasztet już, już jest pasztetem. Dajmy mu troszeczkę innego <laughs> wyglądu.
Bardzo ważne jest teraz, żeby uklepać go, żeby on się, żeby on idealnie osiadł w każdej tej szczelinie, żeby nie było nigdzie żadnego powietrza. Przykryję go sobie folią. sześćdziesiąt minut się powinien piec. Oczywiście musimy sobie przygotować y, jakąś drewnianą y, patyczek, jakiś coś, wykałaczkę taką długą, żeby wsadzić, zobaczyć, czy się nam gdzieś już nie przykleja. Jak się nie przykleja, znaczy, że jest gitarka. Dobra, sześćdziesiąt minut. Aha, po czterdziestu pięciu minutach ściągamy, yy, ściągamy górę, żeby on już się tak wtedy idealnie zapiekł w środku. Dobra, widzimy się już, jak już będzie upieczony. Nasz pasztet jest już gotowy, aczkolwiek chyba już nie możemy go nazywać pasztetem, a raczej babką pasztetową. Odpoczęła swoje w lodówce, schłodziła się. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Tak podany pasztet w, ta, w takiej formie i w, w takiej formie zrobiony, uwierzcie mi, na pewno y, zaskoczy gości, zaskoczy osoby, które do Was przyjdą na ucztę, na biesiadowanie. Nie próbowałem go jeszcze, ale nie mogę się już doczekać. No wygląda, wygląda super. Ja sobie go, go y, przystroiłem. Y, to jest chyba jakaś rukola. Tutaj jest y, żurawina. Ja bardzo lubię połączenie pasztetu i żurawiny. Dla mnie jest to y, idealne połączenie. <clears throat> Zobaczmy, jak to wygląda. <clears throat> Zobaczcie.
Jest fajnie zmielony.
Zobaczymy, jak będzie smakować. Zapach jest też bardzo wyczuwalny. Czuć grzybki, czuć warzywa. Mm. Ale pycha. Bomba, powiem wam. Na kanapeczkę. Mm. Żurawina fajnie przełamuje kwasek. Fajnie się to wszystko komponuje, także jak ktoś lubi takie połączenie, petarda. Dobra, chyba nie ma co dłużej gadać. Prosty, bardzo fajny przepis. Polecam go do zrobienia w domowym zaciszu.
Co mogę więcej dodać? Daj łapkę w górę, zasubskrybuj, napisz komentarz, może coś źle zrobiłem, może coś można by dodać od siebie. Wszystko będzie super. Dobra. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć.